Cześć, z tej strony Mr. Smile i witam Was w serii Pogromcy kodów w Rocket League. Chciałbym, abyście zostawili subka, łapkę w górę, ponieważ to zwiększa moje zasięgi i dzięki temu motywujecie mnie do dalszej pracy oraz komentarz z kodami, które mógłbym sprawdzić w kolejnym odcinku. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dla nowych, którzy jeszcze nie śledzili tej serii, albo ogólnie dla nowych z kanału najpierw powiem. Dla tych, co po raz pierwszy widzą mój kanał, zasubskrybujcie tam na dole. A ci, co są po raz pierwszy w tej serii, obejrzyjcie zaległe po prostu odcinki, ale i tak wam przypomnę wszystkim, jak wpisywać kody. A więc taką, musicie wejść w ustawienia. Na końcu macie takie coś jak dodatki i dajecie po prostu zrealizuj kod. A dzisiejszym pierwszym kodem będzie Trorukus. Napiszę to wam po prostu, jak będzie działać. Nie działa, niestety. Kolejny to jest Haunted Hallows, z myślnikiem między tymi dwoma. No niestety ten kod też nie działa. Kolejny to jest Free Black Gravity Bomb 2020. Długi jest ten kod, więc trochę go będę pisał. A jak coś to zobaczycie, jak się dopiszę, jeśli oczywiście będzie działał. Zobaczymy. Ale coś właśnie ostatnio te kody nie przechodzą. Może chociaż jeden jakiś będzie działał. Fajnie by było coś mieć. Niestety ten kod też nie działa. Kolejny kod to Skyline RL. Chyba każdy wie, jak się pisze Skyline. Nie muszę raczej tego przypominać. Ok, Skyline RL. Niestety ten kod też nie działa. Kolejny to jest White Octane. Po prostu. Ok. Fajnie jakby jakiś jeden kod chociaż zadziałał w tym odcinku, bo naprawdę ostatnie filmy to nic nie działa. Ten kod też nie działa. Szkoda. Kolejny to jest 10k myślnik credits, czyli na kredyty. Jeśli to zadziała, to naprawdę nie wiem, co się wtedy stanie. Będę miał 10 tysięcy kredytów. Chociaż wątpię, żeby to działało.
No ale sprawdźmy. Po to w końcu jest ta seria. Niestety też nie działa. Kolejny to jest Sky Blue, myślnik Interstellar. Okej, ten kod też niestety nie działa. A kolejny to jest Splash 69. Pewnie też bekowy, ale zobaczymy. No oczywiście, że nie działa. Kolejny to jest TW Octane 666. Skoro już sprawdzamy, można zobaczyć. Zobaczymy, czy działa. Niestety ten kod też nie działa. Kolejny jest, no... I to już ostatni. Wow. Szybko poszłem z tymi kodami. No to tak o. Ostatni kod na dzisiaj to jest podobny. TW do minus 696834. Okej, już go wpisuję. Chociaż naprawdę zobaczymy, czy to działa. Ale wątpię. Chociaż fajnie by było. Chociaż żeby jeden kod. No niestety ten kod też nie działa. Na dzisiaj wyczerpaliśmy limit kodów po prostu, czyli 10. Może coś w kolejnym odcinku będzie działać, no ale jak to tradycja, zagrajmy sobie meczyk. A więc jesteśmy w gierce, zauważyłem, że to jest jakiś nowy tryb, a więc zagramy. Jestem ciekaw, o co w nim chodzi. Okej, dobra, już wiem. Dobra.
Wow. A, no to fajnie. Od razu przegrywamy. Niestety. Ale może to odrobimy. Chociaż trudno jest takie coś na pewno. Trudno jest w takie coś grać. O jany. Ty, bo to leci... O nie. Co ty pomarańczowy robisz? Chłopca mi zabrał piłkę. Nice. Mamy piłkę. Chociaż chwilowo nie mamy. Jeny, gdzie ta piłka? A. A to fajnie. Tutaj gdyby ten mi nie zasłonił ten dym, to na pewno bym już na niego poleciał, na tego chłopa. Przegrywamy już 2-0. Trzeba naprawdę mieć. Okej. A. No jeszcze jak nasz mnie wybił, to w ogóle... No bana jest ta gra. Skoro nasz mnie wybija... Chociaż, że ja chciałem polecieć po tą piłkę, no... <clears throat> Tragedia. Chyba już nie będę grał tego trybu, taki słaby nawet jest. Wow, pierwszy kontakt. Tylko teraz piłkę, żeby mieć. Dobrze, mordo. No i git. Mamy 3-1. Może jeszcze odrobimy. Mam taką nadzieję przynajmniej. <clears throat> Dobra, trzeba lecieć po piłkę. Kurczę, no. Dobra, mam piłkę.
No chłopco jest, nie wiem jaki. Ała. To nieźle. Ale naprawdę, nasz mi odebrał piłkę, no to jest jakiś żart. Co tu się stało? Dobra, lecimy na tą piłeczkę. Jest 3-2. Ojeny, co tu się stało? Jeny. <laughs> Co tu się dzieje? No i git, mamy 3-3. Odrobione straty. Bardzo dobrze. <clears throat> Ojeny. Dobra, lecimy po piłeczkę. <laughs> Ojeny. Dawaj mordo. Git. Ło, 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 ło. No git, macie piłkę, tylko nie w tą stronę, tak BTW. Gdzie ta piłka? Co się dzieje? O nie. Dobra, puścił piłkę. Ale znowu złapał. Dawaj, dawaj. Ja. Co tu się odwala? W tym meczu to ja nie wiem. <laughs> Ła. Co tu się dzieje? Nie. <laughs> Ale mamy szczęście. Ale ładnie to strzeliłem. <laughs> No i gites. Pięknie. S. Dobra. Ale że ja nie mogę złapać tej piłki? <laughs> Chłopy, co się biją o piłkę nasz. To ma tą piłkę, dobra. Morda. Nie daj się teraz stracić.
Git. No i git, dobra. <laughs> Przegrywaliśmy 3-0, nagle wygrywamy 5-3. To się nazywa comeback. Dobra, lecimy z nimi. Dośrodkowanie piłki. No normalnie. Dobra, mamy piłkę. I S. 6-3. Chociaż możliwe, że oni mogą zrobić O nie, chłop im wyszedł, dobra. Tu ładnie ich porobił. No, zostaje na bramce. I kolce. O. <laughs> O, wiedziałem, że coś się stanie, że nam odbiorą piłkę. O nie. Bot nam strzela, ty. Dobra, żeby oni teraz nie zrobili comebacku, tak jak my wcześniej. Bo będzie słabo. Dobra, lecimy. Że nam nagle comebacku nie zrobili. Ale ich porobił. No i git. Leciało. Dobra, 7-4. Ładnie ich tu porobił. Dobra, lecimy. <laughs> No co tu się dzieje? Dobra, wygraliśmy. No i gites. Okej, a więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wypoczęliście przez te święta, spędziliście je z rodziną. Tak jak wam mówiłem. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!